Nazywam się Piotr Życzyński, jestem kolekcjonerem, obracam samochodami i w redakcji zajmuję się inwestowaniem w klasyki. Bardzo lubię jeździć samochodami zabytkowymi na co dzień. Prawdę powiedziawszy, nie mam żadnego współczesnego samochodu. Przyszła zima, w związku z tym pojawił się dylemat. Czym jeździć?
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Tak naprawdę szkoda moich samochodów zabytkowych, żeby je eksploatować i jeździć nimi po śniegu, po soli. W związku z tym zrobiłem sobie wyzwanie polegające na tym, żeby znaleźć samochód do 20 tysięcy złotych, którego po prostu nie będzie żal, który będzie klasykiem idealnym na zimę. I to jest temat dzisiejszego odcinka. Jakie miałem założenia? To musi być samochód od razu sprawny, ponieważ ja decyzję o tym, że chcę kupić taki samochód, podjąłem w momencie, kiedy ten śnieg zaczął sypać. Z mojej perspektywy to jest bardzo ważne, jako człowieka, który obraca tymi samochodami, mam na nim co najmniej nie stracić. Czyli jeżeli będę go sprzedawać za pół roku czy za rok, to na pewno nie za mniej niż ten samochód mnie kosztował. Założeniem dobrej inwestycji jest myślenie o wyjściu z tej inwestycji. Ten samochód nie może mieć więcej niż 200 tysięcy kilometrów w momencie, kiedy będę go odsprzedawać, tak? Ponieważ takie samochody trudniej znajdują nabywców, jest na nie mniejszy popyt, zdecydowanie. To, co dla mnie również bardzo ważne, auto ma się wyróżniać w tłumie. Ma mi być w nim sympatycznie w środku, ale też jak do niego podchodzę, to ma pojawiać się na moich ustach po prostu uśmiech. Z uwagi na to, że mam ograniczenie budżetowe do 20 tysięcy złotych, no również zerkam na auta droższe, ponieważ zawsze negocjacje są możliwe. Starałem się w dzisiejszym odcinku skupić się na ogłoszeniach, które są w tej chwili w internecie, na samochody, które kosztują w okolicach 20 tysięcy, są czasem to auta tańsze, natomiast no nie ma aut droższych niż 25 tysięcy, no ponieważ zakładam, że jeżeli coś kosztuje 25, no to jeżeli będziemy mieli szczęście, to być może uda się je kupić za okolice 20 tysięcy złotych. No dobra, zaczynamy od Alfa Romeo. Ja personalnie chciałbym, żeby była czerwona, żeby miała Busso, czyli V6 pod maską. Niestety do 20 tysięcy znalezienie takiego samochodu jest bardzo, bardzo trudne.
Co zatem mamy? Mamy Alfa Romeo 155 1.8 Twin Spark z polskiego salonu. Fajnie, ale jednak no nie była czerwona, nie jest czerwona, tylko zielona. W związku z tym nie do końca spełnia moje oczekiwania. Dalej. Alfa 164 2.0 Twin Spark. Fajny egzemplarz pochodzący z włoskiego rynku. Niestety też słaby silnik. 2.0 Twin Spark, niecałe 150 koni, bodajże 147 koni. No, jak na tak duży samochód ten silnik jest słabiutki, ale jest to naprawdę ładna, ładna sztuka. Wiśniowa, blisko do czerwonego. Co mamy dalej? Alfa 166 2,5 V6. Także salon Polska. No 166 to ewidentnie mi wchodzi wyłącznie czerwona i wyłącznie 3.0 V6, a takie samochody kosztują dwa razy tyle niż nasz budżet. Co jeszcze mamy? GTV 2.0 V6 Turbo. Mega fajna opcja. Wersja podatkowa, czyli do 2 litrów na rynek włoski. Natomiast V6 z doładowaniem. Jeździ to prawie tak samo dobrze jak 3.0 V6, a kosztuje dużo, dużo mniej. Następnie mamy Citroena. No i tutaj mam pewne obiekcje, które mi się nasuwają, związane z jego niezawodnością. Boję się, że Citroen to jest taki samochód, który warto by było przygotować do tej zimy. Przedzwoniłem do kilku ogłoszeń Citroena XM V6, który mnie naprawdę interesuje. No i słuchajcie, okazało się, że w każdym z nich były jakieś pierdółki do naprawienia, w szczególności dotyczyły właśnie hydrauliki zawieszenia. No, generalnie tak, myślę, że jest to fajny pomysł. Szczególnie mi się podoba wersja przedliftowa XM-a, gdzie mamy jeszcze taką fajną kierownicę, kurczę, jak w CX-ie. Fajny wzór felg, welurowa tapicerka, no jest jeszcze w klimacie 80sowym mocno. A z drugiej strony mamy bardzo klimatyczny komputer pokładowy, taki sam jak w moim ulubionym Renault 25. Więc ewidentnie w tym samochodzie wszystko się zgadza, ale jest to wóz, który wymaga przygotowania i na pewno inwestycji, żeby być autem niezawodnym. Ale tak, no tutaj XM jest dla mnie top of the top. Tak więc myślę, że warto kupić jak najlepszy egzemplarz do tych 20 tysięcy i te 10 tysięcy kolejne niestety przeznaczyć na pakiet startowy jakiś, tak? Bo to myślę, że nie będzie taniej. Co mamy dalej w ogłoszeniach? Citroen BX GTI 4WD. Nie jest to też wóz gotowy, no jak to z Citroenami właśnie bywa, ale zrobił na mnie wrażenie, naprawdę. Jest czerwony, ma napęd na 4 koła, Sprzedawca reklamuje go jako alternatywa do Delty Integrale. No, fajny pomysł na pewno na klasyka, wyróżniającego się na ulicy do 20 tysięcy złotych. A dalej mamy Fiata. I tutaj wjeżdża Cinquecento Sporting. Z mojego punktu widzenia jest to ciekawy klasyk. Osobiście preferowałbym w kolorze żółtym, z małym przebiegiem z polskiego salonu. No niestety nie znalazłem takiego w ogłoszeniach i prawdę powiedziawszy śledzę je już od dłuższego czasu i nie zauważam takich perełek. One gdzieś na pewno są. Może jestem zbyt mało zaangażowany w ich wyszukanie, ale Wam to gorąco polecam. Jeżeli chodzi o Fiata, idziemy dalej, mamy Multiple. Znowu nie ma egzemplarzy w tym momencie spełniających nasze oczekiwania, ale nie mogłem pominąć tego wozu, ponieważ jest bardzo interesujący pod względem stylistycznym, niepowtarzalny. Oczywiście mówię o Multipli fazy pierwszej. Do 20 tysięcy możemy próbować znaleźć Scorpio z silnikiem V6. Nie twierdzę, że to od razu ma być 2.9, może to być 2.4, ale no postarajmy się, żeby to nie było 2.0, bo 2.0 później ciężko sprzedać, trochę ich jest na rynku, a myślę, że warto poszukać Scorpio 2.9 V6. Jest taki na rynku, niestety kosztuje 30 tysięcy, ale myślę, że można spróbować ponegocjować. Dalej mamy Mazdę. Mazda rx-7 już dawno odfrunęła, nie ma już jej do 20 tysięcy. Jak ja jeździłem RX-7 pierwszej serii na co dzień, bo miałem taki epizod, jeździłem przez 3 lata. Była bardzo bezawaryjnym samochodem naprawdę. To kupiłem ją właśnie w tym budżecie do 20 tysięcy i był to samochód, którym jeździłem w zimie, w lecie, non-stop. Natomiast no, te czasy już dawno odfrunęły, taka Mazda to jest 50 tysięcy. Tutaj jej następcą jest RX-8. Natomiast no, są tu samochody świeższe już, tak? To jest 2000 plus. Ale znalazłem fajne ogłoszenie Mazdy 323 przełomu lat 70. i 80. w kolorze piaskowym z koniakowym, jasnym wnętrzem. Bardzo pozytywny samochód z silniczkiem 1.1, ale widać, że to jest auto niezniszczone, w cudownym stanie. <clears throat> Jak widzicie, zwracam uwagę na stan samochodów, tak? No bo z mojej perspektywy do 20 tysięcy kupując auto, ważne jest to, żebyśmy nie kupili trupa, tak? Tylko żebyśmy kupili coś, co będzie dawać nam codziennie radość i frajdę z jeżdżenia, a tylko samochód w bardzo dobrym stanie, o którego ktoś dbał, jest nam w stanie to zapewnić. 1.1 silniczek, 55 koni, nie za dużo, ale tutaj jest podany jakiś dziwny przebieg, nie wiem, czy prawdziwy, wart do zweryfikowania, 5500 km. Samochód wygląda bardzo ładnie, <laughs> więc być może naprawdę ma tak mały przebieg, no ale nawet gdyby miał 105, to nie byłoby źle. Dalej mamy Opla. I powiem Wam szczerze, że zawsze marzyłem o tym, żeby do 20 tysięcy złotych kupić sobie Opla Senatora. Opla Senatora B z silnikiem 3.0. Z tego co pamiętam, on nawet był w wersji 24-zaworowej, z digitalem. No petarda samochód, ekstra, naprawdę. To, ale powiem Wam szczerze, obserwuję ten rynek od dłuższego czasu w Polsce i takich samochodów się nie znajduje zbyt łatwo. To nie kojarzę żadnej sztuki, a jeżeli była, to była zdecydowanie droższa. W związku z tym zacząłem myśleć o Oplu Omedze A z silnikiem rzędową właśnie szóstką 3.0. No i tutaj pojawił się problem. No jest taki egzemplarz na rynku, natomiast kosztuje 30 tysięcy. Widzę, że wisi już od pewnego czasu. Ma bardzo mały przebieg, bo 90 tysięcy kilometrów. Bardzo mi się podoba. Natomiast z uwagi na ograniczenia budżetowe, no, kupiłem się na jego następcy, czyli na Omedze B z silnikiem V6. Pojechałem, zobaczyłem, nie podoba mi się ten samochód. Strasznie plastikowy. Ja sobie w ogóle znalazłem piękny egzemplarz spoza ogłoszeń, Omegę już poliftową B <clears throat> z 2001 roku, 3.2 silnik, 218 koni z przebiegiem poniżej 60 tysięcy kilometrów. No, miałem wrażenie, że jest prawie jak nowa, natomiast po prostu jakość Opla z tego okresu już mnie odstrasza. No, brak frajdy z jazdy, jeździło się tym jak taczką. Nie. Kolejną marką jest Peugeot. No i słuchajcie, tutaj mamy tak naprawdę skrajne pozycje, bo z jednej strony ja osobiście chciałbym na co dzień jeździć 504, czyli wozem z lat 70., ewentualnie 505 z lat 80. Natomiast ładne egzemplarze są trudno dostępne.
Jeżeli chodzi o podaż, jest całkiem sporo Peugeotów 406 Coupe V6. Czad, naprawdę. Wóz zaprojektowany przez Pininfarinę. Fajny motor. Szkoda, że przedni napęd, gdyby <laughs> był tylny, to w ogóle ten samochód osiągnąłby mega sukces. Będąc dalej we francuskim klimacie, no, trzeba wspomnieć o Renault. Renault to zdecydowanie jedna z moich ulubionych marek, ponieważ ma w sobie ten uśmiech. To znaczy ja jak wsiadam do Renówki, to zawsze jestem jakoś tak pozytywnie nastawiony do tego samochodu. To wynika z dwóch rzeczy. Z tego, że w środku jest bardzo często jasno, przejrzyście, jest jakiś ciekawy design tego samochodu, a druga kwestia to jest miękkość foteli. Po prostu w starych Renówkach człowiek odpływa tak jak u babci na imieninach. Absolutnie. I co tutaj mamy? Mamy Twingo. To jest samochód z lat 90., który naprawdę miło wspominam z salonu w Genewie, który zrobił wtedy na mnie jako na dziecku olbrzymie wrażenie. Był kolorowy, miał faldach, uśmiechał się do mnie, a ta tapicerka w środku w jakieś różne łaciate wzorki też nastrajała pozytywnie. Twingo również znajdziecie w 194 numerze magazynu Classicauto w pozycji Inżynier testuje. Warto poczytać, bo jest tam dosyć unikalny egzemplarz. Co mamy dalej? Mamy Renault 5 i tutaj całe spektrum możliwości, ale tak naprawdę zawężone przez silniki. Ja nie wiem jak wy, no nie interesuje mnie Renault 5 z silnikiem 1.1, 1.4, no bo to po prostu nie jedzie. Mi osobiście bardzo pasuje 1.7 albo turbo 1.4. Z tym, że niestety turbo jest totalnie poza budżetem, bo są to samochody, które się zaczynają od 60 tysięcy złotych, jak są. Idziemy dalej. Clio 1.8 16V RSI to jest wóz, który chciałbym Wam polecić. Zdarzają się auta tego typu za te pieniądze. W chwili obecnej nie ma żadnego. Renault Safrane 3.0 V6 z gadającym komputerem, z komputerami pokładowymi. To jest naprawdę interesująca pozycja. Ja przez wiele lat byłem użytkownikiem Renault 25. Safrane jest jego następcą. Z pełnym przekonaniem mogę polecić ten samochód jako wóz do 20 tysięcy. Ponieważ za 20 tysięcy kupimy naprawdę petardę, jeżeli chodzi o stan. Teraz trochę japońskiej motoryzacji, a mianowicie Toyota. Co mamy do 20 tysięcy takiego unikalnego, niepowtarzalnego?
No, moim zdaniem Toyota Camry V6 pierwszej i drugiej generacji to są modele również warte zainteresowania. Pod warunkiem, że nie są skorodowane. Dadzą nam full frajdy i full klimatu lat 80-90. I tak, to auto jest na pewno niezawodnym sprzętem. Przechodzimy już do ostatniej marki w naszym zestawieniu, jest to Volkswagen. I tutaj chciałbym Wam zarekomendować dwa modele. Jeden to Audi TT z silnikiem 1.8 Turbo Quattro. No, nie będę ukrywać, że jeżeli mamy znaleźć auto z przebiegiem poniżej 200 tysięcy, to te 20 tysięcy może się okazać zbyt małą kwotą, ale trzeba szukać. Jest to na pewno niedoceniany wóz, przed którym być może jest świetlana przyszłość. To tylko kwestia tego, żeby wszystkie auta, które są na rynku w stanie średnim, wyginęły i zostały tylko i wyłącznie egzemplarze kolekcjonerskie i wtedy wszyscy się zorientują, że jest to interesujące auto. Drugim modelem to jest New Beetle. Tutaj tak samo wartym zainteresowania są egzemplarze z silnikami 1.8 turbo. New Beetle'a ze zwykłym silnikiem 2.0 115 koni w ładnym stanie można kupić już za 10 tysięcy złotych. To wszystko w tym zestawieniu. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że pominąłem niektóre oczywiste marki samochodów, takie jak BMW i Mercedes, ponieważ jest to mój subiektywny przegląd samochodów do 20 tysięcy i dla mnie bardzo ważnym było to, żeby mieć coś niepowtarzalnego, czego tak łatwo nie spotkam na ulicy, dzięki czemu mógłbym się wyróżnić. Ja wybrałem Renault 5 GTX z silnikiem 1.7, 73 konie, w przepięknym stanie z przebiegiem 62 tysiące kilometrów. Robiłem nim już 500 kilometrów. Jest niezawodny, spełnia wszystkie moje oczekiwania. Życzę Wam owocnych zakupów, dzięki którym nie będziecie tracić.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.